Mocno i czule, a wszystko wybaczę. Kochaj mnie mocno i czule, a będzie inaczej.
Mogę ci przerwać?
Coś ważnego? Nie mogę znaleźć jednego dokumentu.
Chodzi o Anię.
Znowu?
Dlaczego ty zawsze bagatelizujesz, kiedy próbuję mówić o dzieciach?
Nieprawda. Poza tym ty nigdy nie mówisz o dzieciach, tylko ciągle o Ani. Mam dość jej wiecznych problemów i niezdecydowania.
Ania bardzo dokładnie wie, czego chce, tylko ty tego nie słuchasz. Interesujesz się tylko Maćkiem i to nie do końca. Rezygnując z medycyny, zranił twoje ambicje i odsunąłeś go od siebie.
Jeszcze z niczego nie zrezygnował, niech mu się nie wydaje. Słuchaj, czy ty uważasz, że mnie nie obchodzą własne dzieci? Przecież ratując im parę razy skórę, udowodniłem coś wręcz przeciwnego.
Ale w jaki sposób? Kłamiąc i fałszując fakty?
Czego ty na Boga chcesz? Procesu? A którego? O spowodowanie wypadku czy włamanie do apteki? Jak myślisz, po której stronie barierki nas postawią?
A jest mi wszystko jedno. Niech wymiar sprawiedliwości zdecyduje. Ja nie czuję się winna, tylko zastraszona. Wierzę, że prawo będzie po naszej stronie.
Przestań opowiadać takie banały. Od kiedy to prawo jest sprawiedliwe?
A od kiedy to należy brać prawo we własne ręce? Zabrnęliśmy w jakiś ślepy zaułek.
O co ci chodzi?
A żeby się to w końcu skończyło. Nie wiem. Poradzę się prawnika i wyjaśnię wszystko raz do końca.
Zabraniam ci.
Niczego nie możesz mi zabronić. Ten mężczyzna, Rafał, podobno widuje się z Anią. Ja nie mam zamiaru czekać, aż wpakuję ją i Maćka w kolejne tarapaty. Ty myślisz tylko o sobie i swojej karierze. To ja muszę się zastanawiać i myśleć o dzieciach.
Wiesz, że teraz jesteś naprawdę moja. Cała.
Mój pierwszy chłopak.
Moja pierwsza dziewczyna.
Ciekawe, jak to będzie potem. Za 10-20 lat. Komu będziemy o tym opowiadać? Ty swojej żonie, ja mężowi.
Coś ty. Będziemy mieli po 70 lat. Będziemy siedzieć przy kominku i wspominać nasz pierwszy raz.
Będziesz miał kocyk w kratkę na kolanach.
A ty termofor. Nie powiem gdzie.
Hej, dzieciaki. Nie za dobrze wam?
Zazdrościsz?
Pewnie.
Cześć, mama.
Cześć.
Twoje?
No, w końcu wywołałam filmy.
Mhm, bardzo dobre.
Kiedyś sama wywoływałam w Domu Kultury w Sokółce, a potem zlikwidowali ciemnie. Dwa są niedobre.
Co z nimi zrobisz?
Jak to co? Nic, lubię robić zdjęcia, mam całą szufladę, a w domu u rodziców drugą.
A ten to kto?
A to taki facet z osiedla, na którym mieszkałam, podobno kiedyś był nauczycielem, a teraz mieszka gdzieś po piwnicach, noclegowniach.
Mhm. Twarzowiec.
Przygarnął 5 bezdomnych psów. Naprawdę się nimi opiekuje. Ty wiesz, że ludzie chętniej dają pieniądze dla psów niż dla niego? Muszę się wziąć do pracy.
No ale zostaw, ja sobie pooglądam, dobra?
Dobra.
No ja nie wiedziałem, że jesteś taka zdolna.
Przestań.
Naprawdę.
Lecę, pa.
O której wrócisz? Chodzi mi o to, czy nie późno.
Postaram się nie, ale trudno powiedzieć.
A mam czekać z kolacją?
Zjem w pubie. Masz dzisiaj wolny dzień, wypocznij sobie. Nie ma sensu, żebyś gotowała.
To jak spotkasz Łukasza, powiedz mu, że załatwiłam mu te dyskietki.
Jakie dyskietki?
On będzie wiedział.
Teraz rzadko przychodzi.
Ma ważniejsze sprawy, jest zakochany.
A, fajna ta dziewczyna, ta...
Martyna. Też ją lubię. Ciekawe, ile potrwa ta ich pierwsza wielka miłość.
Nasza trwa do tej pory.
Chciałabym w to wierzyć.
Nie wracajmy do tego, co było.
<laughs> No to idź już do tej
Nie wiem, do literki, ale rzucę na przypadek.
Zrozumieć?
Wszystko musi być dobre. Pewno, bez cukru?
Powiedz ściemą.
Tomasz?
Podobają się tobie?
Nie?
Proszę?
Nie wiem, niektóre są za mocne.
Nie
No na pewno, ale nie ma mężczyzn może być murzyn. To ma być w porządku, piękne, należyte wybory, szczęśliwe autora.
No, bierze się to nie
Ten twój rząd. Jeździłam kiedyś do Natalia Krupa, taka prywatna, się całkiem do tego.
Aha. Jest to.
Nie przejmujcie się mną. Też mi to miło patrzeć na to. Widocznie rzeczywiście się zapomnieli. Wróciliśmy późno. A pewnie też. I zaproszone na imprezę do znajomych. Właśnie klubu. Nie chciało mi się, ale nie zmusiłem. Zresztą nie wypada. Była jeszcze laborantką w szpitalu znaleziona dobrze. Słucham? 2 miesiące się znam. Kiedy się tu przeprowadziłam. To chyba wystarczy, żeby się zaprzyjaźnić.
Hałas
Mogę cię pójść do domu na kolację. Kupiłam zielonkę.
Słucham?
Cześć.
Nie pytanie. Pytać to nie mogę, ale ty. Wystarczy było przyjemne.
Idź
No,
Jakie?
No, taka wypadek. Mówiłaś się, że się
Coś. Mieszkam autorytet jest niezręczny.
Podobało się.
Wiesz, że jest wspaniałą fotografię w Warszawie, w całej Polsce. Ale miłość podpaliła.
Ale to wszystko negatywnie powiem, to jakiejś siły, to tak wydaje.
Silnika może nie mam, ale poczucie realizmu na pewno.
Powiem jeszcze o kotku, kawałku piersi.
Tak.
Parę razy
Też
Znowu
Zadzwoniłam do ciebie, ale nie usłyszałam żadnego
Ja zawsze
Dopiero dziś
Hej, hej, wypadek Dobrze wiem,
Dobrze, to
Strasznie powiedzieć miłości,
Strasznie
Moje
A tak,
I
Mówię ci wiadomo, jak mogę Ja ubolewałam, więc nie mogę Oglądałam ciemne oczy, rozmawiałam, pan się nazywa. No tak, to jest była moja wina. Nie wiedziałam, że to jest nie że nie załatwić, że nie ma takiego na razie to jechała gotowa, nie a no wiem, ale nie mam nikogo, żeby było dlatego nie wam mówię,
Musimy się
Nie no. Tak, wychodziła. Była
Dobra.
Tak,
Dobra.
tak, tak,
A ty?
Poszedł w pierwszej kolejności.
No ale kiedy ja właśnie jutro...
No tak. Dyżur przy dzieciach. Zapomniałem. Wpisz do karty, żeby nie zapomnieć.
A pan profesor kupuje dom w Puławach?
W Puławach? Dlaczego?
No nie wiem, ale mój brat mieszka właśnie w Puławach i mówił, że widział pana na rynku. Oglądał pan dom z jakąś panią. Myślałam, że pani Alicja właśnie w tej sprawie się umówiła.
Lepiej za dużo nie myśl. Mam konsultację w Puławach i dlatego brat mógł mnie widzieć.
No wiem, ale ta pani jest architektem i dlatego pomyślałam, że...
Twój brat od dawna mieszka w Puławach?
No tak mniej więcej od roku. Bratowa stamtąd pochodzi i rodzice dali im pół domu. Wcześniej mieszkali w Warszawie, mieli tylko kawalerkę. No i dlatego brat się zdecydował. A teraz kawalerka została dla mnie, no a ona nie może mi tego darować. Ta bratowa.
Pamiętasz, żeby zapisać zalecenie?
Tak. No a temu mojemu bratu to pewnie się coś pomyliło. To pewnie nie był pan.
Dlaczego? Bywam w Puławach.
No tak, ale on mówił, że pan, to znaczy ten facet podobny do pana, całował się z tą panią w samochodzie. No ale on pana widział raptem tylko raz, to pewnie mu się coś pomyliło.
No tak, z pewnością.
Cieszę się, że przyszłaś. Tyle czasu spędzamy w aptece na rozmowach, a tak rzadko mamy okazję spotkać się w normalnych okolicznościach.
Dostaniemy żylaków od tych naszych rozmów. <laughs> Andrzej w szpitalu, Jacek w pubie. W końcu mamy czas dla siebie.
Mam wyrzuty sumienia, że ciągle mówię o sobie. Pewnie masz dosyć moich kłopotów.
Mam podobne. Miewam.
Aż trudno uwierzyć. Jesteśmy w tak różnej sytuacji.
Masz dzieci, męża, który cię kocha. Jaki by nie był ten twój Andrzej, ale cię kocha.
Jacek też cię kocha. A to, że ma swoje za kołnierzem, jak każdy z nich. Pod tym względem się nie różnimy.
Powiedz mi, co to za życie? Pełne kompromisów, ciągłe udawanie. Jak długo tak można?
Całe życie, moja droga. Całe życie.
Nie tęsknisz za zmianą?
Boję się zmian. Wiążą się z ryzykiem. A kto to lubi?
<laughs> Są tacy szaleńcy. Wspinają się na wieżowce, skaczą do przepaści, wyruszają na zwariowane wyprawy. Czasami im zazdroszczę.
Niebezpieczeństwa, w jakie się pakują?
Emocji, Alicja, emocji.
I co zrobimy?
Z wieczorem?
Z naszym życiem.
Nie mogę opuścić Ewy.
Dlaczego?
Byliśmy razem tyle lat. Będzie jej ciężko.
Znajdzie sobie kogoś.
Nie sądzę.
Dlaczego? Ty możesz, a ona nie?
Ewa jest specyficzna.
To znaczy?
Potrzebuje ciepła, uczuć.
Ach, ty mężczyzna mojego życia, ty. Każda kobieta tego pragnie. Ja też.
Nie o to chodzi. Ona nie umie flirtować, kokietować. Wszystko bierze na serio. <laughs> Faceci boją się takich kobiet.
Dlatego wolą łatwiejsze zdobycze?
Nie mów tak.
Jeżeli jestem dobrym materiałem na kochankę, to znaczy, że nie mogę być dobrą żoną?
Możesz.
Mogę. Ale nie twoją, tak? Żal ci jej?
Żal.
Nigdy nie waż się powiedzieć o mnie w taki sposób, słyszysz? Nigdy. Nienawidzę litości.
Ty jesteś inna. Piękna, silna. Przy tobie mogę zdobyć cały świat. Kocham cię.
Twoje dobre samopoczucie to nie wszystko. Udowodnij to.
Jak?
Powiedziałam ci jak.
Nie znałam cię takiej.
Bo często ukrywam swoje emocje.
Niepotrzebnie. Piękniejesz w oczach, kiedy o tym mówisz.
Napijesz się czegoś mocniejszego.
O, czy ja wiem?
Ale tylko troszkę, dobrze?
Napijmy się za spotkanie.
A ty?
Ja nie wiem, czy jeszcze mogę.
Co? Chcesz powiedzieć, że...
To jeszcze nic pewnego, ale...
Boże, to cudownie!
Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Po co tyle kłamstw, kochanie, ja to znam. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Czułość ma prawdy smak. Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Kochaj mnie mocno i czule, a będzie inaczej. Mów do mnie czule, ja uwierzę ci. Tak mi brakuje naszych lepszych dni. Tak potrzebuję naszych czułych dni. Czułość ma prawdy smak. Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Kochaj mnie mocno i czule, a będzie inaczej.